Działalność Centrum Inicjatyw Lokalnych rozpoczęliśmy w 2007 roku. Naszą misją jest wspieranie inicjatyw społecznych na terenie powiatu zawierciańskiego i nie tylko. Wspieramy organizacje pozarządowe poprzez doradztwo, szkolenia, organizowanie seminarii, konferencje. Oprócz wspierania organizacji pozarządowych organizujemy również projekty, które przyczyniają się do rozwoju regionalnego całego powiatu. Organizujemy szkolenia językowe, organizujemy wsparcie dla gospodarstw agroturystycznych. Wspieramy również i współpracujemy z różnymi organizacjami pozarządowymi, wspierając rozwój lokalny na terenie powiatu zawierciańskiego. Obecnie Centrum Inicjatyw Lokalnych realizuje trzy projekty współfinansowane z Europejskiego Funduszu Społecznego, które mają na celu wsparcie dla gospodarstw agroturystycznych, a także jeden projekt obejmujący szkolenia językowe z języka angielskiego. Oprócz tego kończymy realizację projektu wspierającego organizacje pozarządowe, który realizowany był we współpracy ze Starostwem Powiatowym w Zawierciu. Projekt był współfinansowany ze środków Funduszu Inicjatyw Obywatelskich oraz ze środków Starostwa Powiatowego w Zawierciu. W 2007 roku Centrum Inicjatyw Lokalnych założyło stronę dawnezawiercie.pl. Strona zawiera ponad 500 zdjęć starego Zawiercia, a także opowiadania i historie o mieszkańcach miasta i o budynkach znajdujących się w mieście. Prosimy wszystkich mieszkańców Zawiercia o dostarczanie zdjęć i dzielenie się nimi z innymi. W 2008 roku uruchomiliśmy stronę internetową zawiercianin.pl. Strona internetowa zawiera informacje o działaniach zawierciańskich organizacji pozarządowych, zawiera informacje o sprawach ważnych dla obywateli. Zamieszczamy tam informacje o różnych inicjatywach, wydarzeniach kulturalnych, a także o szkoleniach i konkursach dla organizacji pozarządowych. W najbliższym czasie zamierzamy kontynuować misję wspierania organizacji pozarządowych na terenie powiatu zawierciańskiego. Zamierzamy również zrealizować kilka projektów we współpracy z administracją samorządową. W tym celu przygotowaliśmy projekt wspierający pracowników administracji samorządowej Naszym marzeniem jest, aby w Zawierciu powstał profesjonalnie działający inkubator organizacji pozarządowych. Uważamy, że taka placówka jest niezbędna dla rozwoju społeczeństwa obywatelskiego na terenie powiatu. Taka instytucja mogłaby dać wsparcie organizacjom pozarządowym w postaci szkoleń i doradztwa, natomiast przede wszystkim byłoby to miejsce spotkań organizacji pozarządowych, miejsce, gdzie świadczylibyśmy wsparcie techniczne w postaci możliwości korzystania z ksero, telefonu, faksu.